Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałbym dziś zaprezentować Wam kolejny model systemu LightWave. Jest to laser do czyszczenia LightWave 200 TH. Zupełnie inny model, tak zwany model konserwatorski, system przeznaczony do konserwacji powłok, ale też do czyszczenia. Jeśli chodzi o konserwację, to bardzo fajnie funkcjonuje już na drewnie, bardzo fajnie funkcjonuje na metalach nieżelaznych. Możemy nim czyścić też elewacje, cegły. To nie jest nalot, to jest nalot wapienny, tak? A tam jest już jakiś beton.
Aha, czyli to tutaj jak już
No wie pan, jak ładnie idzie. Różnego rodzaju powłoki, ale oczywiście też można go użyć do czyszczenia rdzy. Cudownie. No. Otworzę teraz skrzynkę, w której znajduje się inny pistolet, ponieważ jest to system o troszeczkę innych parametrach i nasz aspekt piłkarski, który za chwilę wyjaśnię. Pistolet fantastyczny, Gravostara. Jest to pistolet, który ma 400 gram. Bardzo lekki, z bardzo fajnym przetwornikiem, szybki. No i dzięki tej szybkości też można bardzo dużo różnych materiałów czyścić. A po co właściwie jest ten aspekt piłkarski? To jest taki nasz trik, zawsze klientowi montujemy. Zobaczcie, jeżeli klient widzi, że piłeczka przyczepiona jest jeszcze do pistoletu, to znaczy, że nie odczepił kapselka ochronnego. Częstotliwość ma wpływ na rekrutację spółek Proszę Państwa, idzie to naprawdę No i on, widzi Pan, ta wersja piątka, taka, ona przestaje reagować, jak jest czyste, to aluminium już nie reaguje.
Niech pan zobaczy, jak to wygląda.
O kurde, no. To w ogóle nie jest ciepłe.
No. To zupełnie inna technologia niż tamten drugi, co pan ma. Tak, to powiem szczerze, jestem pewien, że można lepiej. No ale parametrów są miliony, nie? W związku z tym. Zapraszam Państwa serdecznie do oglądania filmów. Już wrzuciliśmy na internet kilka filmów pokazujących, jak to urządzenie działa. Naprawdę fenomenalnie. Warto zobaczyć, a my musimy już niestety wydać klientowi urządzenie jutro, bo bardzo chce używać tego lasera. No, myślę, że będzie bardzo, bardzo zadowolony. Zapraszam serdecznie do oglądania.